No to trzeci finał za chwilę, tak?
Trzeci finał.
Laboratorium Madryt jest sponsor programu, dystrybutor szwajcarskich zegarków marki Adriatica.
Tak się skichać.
Już się nasłuchałeś, co tych dżingli, Maciek?
No,
Ale fanfary nie zagrałem. Fanfary jeszcze nie zagrałem. Chciałbym bardzo, bo zasłużyłeś sobie na najwyższe.
Zrobię wszystko, żeby tak było, mam nadzieję, tym razem.
Zawsze dajesz z siebie wszystko. To zresztą widać i wszyscy to widzimy. No dobrze, zaczynamy finał, utwór pierwszy.
Sweet Harmony.
Tak jest. Beloved Sweet Harmony. Och, najważniejsze, że pierwszy jest okej. Numer 2 teraz proszę.
When I Need You.
Dobrze.
Urszula Sipińska, Nie zapomniałem.
Dobrze. 4.
Celine Dion, ale może na wszelki wypadek dalej.
Dalej piątka.
Ona jest ze snu.
Tak jest. 6.
Szypek Hercowicz.
Hercowicz, to prawda. Ale szybko pojedynek. 7.
Czerwony jak cegła i Dżem.
Tak. No to już prawie tą czwórkę powiedziałeś wcześniej, nie? Wracamy do niej, proszę bardzo.
Because You Love Me.
Because You Love Me. Dobrze!
18 tysięcy.
Kasa.
Finał miesiąca.
Znaczy pewnie mówię w imieniu tutaj bardzo wielu ludzi, którzy w domu oglądają zasłużone.
Finał miesiąca.
Na zwycięstwo 3 razy czekaliśmy 3 odcinki.
Bardzo, ja wręcz w to nie wierzę.
Finał miesiąca.
Nie wiem, jak będzie z finałem miesiąca, ale na razie cieszymy się.
Finał miesiąca.
Cieszmy się z
Świetnie, świetnie grasz, świetnie grasz. Być może też do zobaczenia.
Finał miesiąca.
Finał miesiąca w niedzielę, 1 czerwca. Na zwycięzcę czeka 80 tysięcy złotych. Zapraszam. Dziękujemy Państwu, no były emocje, ale się cieszę, że
Były szef ABW Krzysztof Wacławek jest obecnie doradcą Andrzeja Dudy.
Jezus Maria!
Dzisiaj Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski ruszyli w Polskę. W różne miejsca, ale z tym samym przekazem.
Benek, przestań!
Normal.
Nie, to nie jest normal.
Nie.
Kandydat Koalicji Obywatelskiej pojechał dziś na Śląsk,
1350.
Zamknij się.
gdzie spotkał się m.in. z mieszkańcami Chrzanowa, Tychów i Rybnika.
Dzisiaj nie stać nas na chaos i awanturę. Potrzebna nam jest współpraca.
Nie poddajmy się wirtuozom kłamstwa, pogardy, propagandy i fałszu.
Karol Nawrocki wybrał się do matecznika PiSu na Podkarpacie. Odwiedził Kolbuszową i Markową. Pojawił się też na zjeździe światowych konserwatystów w Jasionce pod Rzeszowem.
Taką Polskę, w której nie ściąga się krzyży w polskiej stolicy w Warszawie, bo my do symbolu krzyża jesteśmy przywiązani.
Nie może prezydentem Rzeczpospolitej być ktoś, co do kogo codziennie dowiadujemy się czegoś, co nas często przeraża.
W sondażu 5% ankietowanych jeszcze nie wie, na kogo zagłosuje w niedzielę. Na przekonanie niezdecydowanych zostały 4 dni. Od soboty już tylko cisza wyborcza.
Pomoc humanitarna ma sprawniej trafiać do mieszkańców strefy Gazy. To główne założenie planu fundacji wspomaganej przez Stany Zjednoczone oraz Izrael. Głośne nie temu pomysłowi mówi ONZ.
Zdaniem Izraela dotychczasowe transporty z pomocą humanitarną były rozkradane przez bojowników Hamasu. Wspierana przez USA i Izrael Fundacja Humanitarna na rzecz Gazy uruchomiła nowy system rozdzielania jedzenia, lekarstw i paliwa. To spotkało się z krytyką zarówno ONZ, jak i innych organizacji pomocowych.
Co najmniej 500 ciężarówek powinno teraz wjechać do strefy Gazy z zaopatrzeniem, nie tylko jedzeniem, ale także lekarstwami czy paliwem. Jesteśmy bardzo, bardzo daleko od osiągnięcia tego celu.
Zdaniem ONZ deklaracje prywatnej organizacji humanitarnej odwracają uwagę od rzeczywistości i potrzeby natychmiastowego otwarcia wszystkich przejść granicznych dla transportów z pomocą.
1352.
We have not stopped operating.
Chcę to mocno podkreślić, nie przestaliśmy działać. Nasz personel pracuje nieprzerwanie od 12 tygodni. W ostatnich dniach pomoc humanitarna zaczęła napływać do palestyńskich osiedli. Izrael ujął się zdaniem Izraelu oprawcą i po raz pierwszy od marca
Telewizja Republika!
Zamknij się!
Telewizja Republika!
Chwile grozy w Liverpoolu. Samochód wjechał w tłum piłkarskich kibiców
Telewizja Republika!
Jezu, zamknij się w końcu!
świętujących zdobycie Mistrzostwa Anglii. Filmy z miejsca zdarzenia wyglądają dramatycznie.
Jeszcze raz podniesiesz głos, wyłączam Wi-Fi, wyłączam to naprawdę.
Nie!
50 osób zostało rannych, 27, w tym czworo dzieci, trafiło do szpitala. Cudem nikt nie zginął. Za kierownicą samochodu siedział 53-letni Brytyjczyk, który został aresztowany. Policja ustala motywy jego działania.
Hyper!
Uważamy, że jest to incydent, w który nie były zaangażowane inne osoby. Nie klasyfikujemy tego jako akt terrorystyczny.
Do zdarzenia doszło, kiedy cały Liverpool pochłonięty był fetowaniem mistrzostwa. Tysiące fanów The Reds wyszły na ulice miasta.
No co z tymi ludźmi się dzieje, naprawdę?
Z relacji świadków wynika, że pędzący samochód uderzył najpierw w kilka osób. Kiedy ludzie rzucili się na auto, żeby zatrzymać kierowcę, ten jeszcze przyspieszył, co poskutkowało większą liczbą rannych.
Finał historii norweskiego kontenerowca, który wbił się w brzeg niedaleko Trondheim. Ogromny statek został odholowany po kilku dniach przymusowego postoju tuż obok prywatnego domu. Kiedy kiedykolwiek przydarzyło mi się coś podobnego. Polecam to doświadczenie każdemu.